którą mamy we krwi, to jest ten cukier, który badamy, i glukoza to jest ten cukier, który nam się wchłania w układzie pokarmowym, gdzie każdy węglowodan musi być rozłożony na glukozę. Insulinooporność. Już troszkę powiedziałam, że to są właściwie, ja klasyfikuję tutaj wszystkie problemy związane z insulinoopornością. Powinna powiedzieć, że to jest problem z insuliną, albo problem z gospodarką węglowodanową, albo problem z gospodarką cukrowo-insulinową w naszym organizmie. Właściwie insulinooporność, tak faktycznie insulinooporność, to jest oporność naszych tkanek, czyli nasze tkanki przestały być kompatybilne z insuliną w organizmie. Czyli insulina się wytwarza przez trzustkę, a nasze tkanki się pozmieniały, zmieniły zamek, przestały reagować. W związku z tym insulina nie potrafi wprowadzić energii do naszych komórek. Nasze komórki zaczynają głodować, a nam podnosi się cukier we krwi. I w tym momencie zwykle pojawia się już pierwszy oznak cukrzycy. Czasami insulinooporność przebiega tak, że w organizmie tylko część komórek zmieniło zamki, a część komórek reaguje na, na insulinę. I co się wtedy dzieje? Na pewno znacie takie obrazki osób, które są bardzo nieproporcjonalnie zbudowane. U kobiet często są to powiększone ręce. Czasami kobiety są zbudowane tak, że mają duże biodra, a cała reszta jest szczupła. U mężczyzn często jest to powiększony brzuch, a, czyli te komórki jakby selektywnie się wyłączają. Część komórek wchłania, a część komórek przestała wchłaniać. Dlatego niektóre części ciała rozrastają się nieproporcjonalnie. Pewnie teraz niektórzy myślą sobie, super by było, gdyby cały organizm się uodpornił na insulinę, a na przykład piersi się nie uodporniły. Wiadomo, że piersi też są tkanką tłuszczową i wtedy powiększałyby się tylko piersi. Natomiast to tak nie działa i zwykle jest to różne w zależności od osoby, sytuacji, gospodarki hormonalnej i jednym idzie w ręce, innym idzie w pupę, jeszcze innym idzie w nogi. Najczęściej to, co obserwuję w przypadku insulinooporności, to jest to, że u kobiet powiększają się ręce, ramiona, w szczególności tutaj nad łokciem. Często się zdarza, że pojawiają się takie większe nawisy tkanki tłuszczowej. Kobiety czują często, że się przestały mieścić w bluzki i to jest taki pierwszy sygnał, że coś jest nie tak. Kolejna rzecz, u kobiet często powiększa się brzuch i dosłownie kobieta zaczyna wyglądać troszkę, nie wiem, czy pamiętacie taką reklamę, była kiedyś reklama znanego marketu, gdzie taki pan chodził. On był taki kwadratowy na górze i miał takie dwa, dwa szczupłe, dwie szczupłe nogi No i oni tam sobie grillowali, ta żona mu tam usługiwała zawsze. I tak właśnie mniej więcej wyglądają osoby, które mają insulinooporność, czyli górna część ciała wygląda jak taka kolumna rzymska i najczęściej są szczupłe nogi. Ale tak jak powiedziałam, czasami zdarza się odwrotnie. Są to masywne nogi i szczupła góra. U mężczyzn insulinooporność to najczęściej jest brzuch. Najczęściej jest brzuch, a u chłopców tak około dwunastego roku życia najczęściej pojawiają się piersi, czyli ginekomastia. To jest najczęściej właśnie efekt insulinooporności. Dlaczego tak się dzieje? Powiem jeszcze później. Hipoglikemia reaktywna to jest właśnie wtedy, kiedy po zjedzeniu czegoś, po zjedzeniu węglowodanów gwałtownie spadają nam cukry we krwi i te cukry zamiast wzrastać, to spadają. I wtedy możemy powiedzieć, że ten cukier nas nie upośledza, nie następuje glikacja. No ale ten cukier za to bardzo szybko wnika do komórek tłuszczowych, czyli dosłownie wygląda to tak, że nasze komórki tłuszczowe zamieniły się w żarłoczne bestie, które chcą pochłonąć cały cukier i tego cukru już nie ma dla innych tkanek. Brakuje cukru dla mózgu, brakuje cukru dla krwi, nasz organizm cierpi, a tkanka tłuszczowa się cieszy, że zabrała sobie cały cukier i wszystko sobie upakowała. Czyli dosłownie my zjadamy pokarm, a nasze komórki tłuszczowe zachowują się bardzo egoistycznie, zabierają wszystko dla siebie, nie dzieląc się z nikim innym. I hipoglikemia reaktywna też jest bardzo niebezpieczna, jest również stanem przedcukrzycowym, bo z takiego stanu bardzo niskich cukrów do stanu bardzo wysokich cukrów może dosłownie upłynąć kilka dni i sytuacja radykalnie się zmienia, ponieważ tkanki mogą się w lot uodpornić na działanie insuliny, bo w hipoglikemii reaktywnej jest tak, że wydziela się dużo insuliny, mamy hiperinsulinemizm, ale nie pojawia się insulinooporność. I w tym momencie tkanki są bardzo, bardzo wrażliwe na insulinę i one mocno wchłaniają cukier, aż nadmiernie go wchłaniają. No ale ile można wchłaniać? Po pewnym czasie stają się insulinoporne, po pewnym czasie cukry zaczynają wracać do normy, a w kolejnej konsekwencji, w kolejnym kroku dzieje się tak, że te cukry są bardzo wysokie. Pokażę Wam wyniki badań krwi, pokażę wykresy, jak wygląda hipoglikemia, jak wygląda wysoki poziom insuliny, jakie sytuacje mo- można zastać. Każda z tych sytuacji, czy to jest insulinooporność, tkanki się zamknęły, część tkanek wchłania, część nie wchłania, czy to jest hipoglikemia reaktywna, gdzie jeszcze nie ma insulinooporności, ale jest nadmierne wychwytywanie cukru. To wszystko są problemy z insuliną i pokażę, pokażę wykresy, pokażę wyniki. Jeżeli są pytania, ale do tego tematu teraz, insulina, glukoza, glukagon, jeżeli coś z tego było niejasne, to chętnie odpowiem. Natomiast nie, Nie zadawajcie pytań dotyczących przyszłości, ponieważ mam bardzo dużo jeszcze rzeczy w prezentacji i chciałabym się zapytać, czy pojęcie insulina jest jasne, czy wiadomo, co to jest hormon insulina i do czego on służy, czy wiadomo, co to jest glukoza i że glukoza może być zarówno tą glukozą, którą my badamy we krwi, ale zarówno jest to ta glukoza, którą my spożywamy, bo każdy węglowodan, który spożywamy, zamienia się na glukozę. Jak ja komuś mówię, że spożywa dużo cukru, to do mnie mówi, nie, ja żadnych słodyczy nie jem. Ale chleb to również glukoza, ponieważ skrobia zostanie rozłożona w naszym organizmie na glukozę. Glukagon. Czy jest jasne, co to jest glukagon? Hormon, który angażuje tkankę tłuszczową do procesów energetycznych i insulinooporność wtedy, kiedy część tkanek zamyka się na działanie insuliny, kiedy część tkanek się zamknęła, to tyjemy w jednym miejscu, a w drugim na przykład zdarza się tak, że część tkanek tyje z tkanki tłuszczowej, a część tkanek na przykład mięśniowa się zamknęła na działanie insuliny i w insulinooporności jeszcze może się zdarzyć tak, że nagle tracimy siłę, że ćwiczymy i nie ma żadnych efektów. Mamy wrażenie, że trening nie przynosi żadnego efektu. Ćwiczymy, a nasze mięśnie nie wzrastają, dlatego że odporne na działanie insuliny również mogą stać się tkanki mięśniowe i zasilanie potreningowe niczego tutaj nie zmieni, ponieważ nasze mięśnie zmieniły zamki i kod dostępu insuliny. Zatem nie potrafi nam wniknąć energia do mięśni. Dlatego czasami w insulinooporności świetnie budujemy tkankę tłuszczową, natomiast nie potrafimy budować muskulatury. No i hipoglikemia reaktywna niekoniecznie jest związana z insulinoopornością, natomiast jest związana z nadmiernym wyrzutem insuliny. Dlaczego tak się dzieje? Tak, hipoglikemia, wróćmy jeszcze do tego slajdu, hipoglikemia niekoniecznie musi być insulinoopornością. Tak jak powiedziałam, zaliczam to wszystko do jednego, natomiast może być to po prostu hiperinsulinemizm, nadmierne wydzielanie insuliny, które powoduje nadmierne wchłanianie przez tkanki cukru, czyli tkanki zachowują się nadmiernie żarłocznie, tkanki zachowują się egoistycznie. Jeszcze nie jest to insulinooporność. Insulinooporność jest wtedy, kiedy tkanki zmieniają zamki dostępu. W insulinooporności buduje się tkanka tłuszczowa selektywnie. Jak to rozróżnić? Najczęściej widać to po wynikach. Hipoglikemię od razu widać. Krzywa cukrowa jest opadająca, a nie wzrastająca.
Natomiast przy insulinooporności krzywa cukrowa zwykle jest prawidłowa albo wysoka, czyli pojawia się już problem z cukrem, cukrzyca. W hipoglikemii zwykle mamy do czynienia z tym, że cukry nam lecą i przeważnie jednocześnie mamy wysoko, wysoki poziom insuliny. Dlaczego tkanki tłuszczowe są takie żarłoczne? Tego nie wiem. No, taki mechanizm w organizmie. Instynkt samozachowawczy, a następnie nieczułość. Tak to dosłownie wygląda. Dlaczego my mamy insulinooporność? Można się zastanowić, dlaczego nam organizm takie rzeczy robi? Dlatego, że jest to taki instynkt właśnie obronny naszego organizmu. Wiele chorób w naszym organizmie zachowuje się na zasadzie instynktu samozachowawczego. I tu chciałabym też troszkę wyjść poza temat, żeby, żeby to było zrozumiałe. Instynkt samozachowawczy polega na tym, że jeżeli podnosi nam się poziom cukru we krwi, a on się zawsze podnosi, kiedy spożywamy węglowodany, popatrzmy na dietę przeciętnego Kowalskiego. Przeciętny Kowalski czy Kowalska wychodzi rano z domu, wsiada do samochodu, jedzie do pracy, następnie idzie, jedzie windą, bo schodami to za daleko. Nawet widzę, jak do fitness klubu przyjeżdżają, to muszą zaparkować pod samymi drzwiami. I jak już muszą przejść pięć minut, to już jest masakra, to już jest za daleko w ogóle. Na fitness się chodzi dwa razy w tygodniu może i to jest cała aktywność z całego tygodnia w ogóle. I to zwykle w okresie jeszcze w takim wiosennym. Później przychodzimy do biura, siadamy przy biurku, wracamy do domu, siadamy przed telewizorem, no coś tam sobie porobimy. Ale węglowodanów to zjedliśmy. Na śniadanie kulki z mlekiem albo kromka chleba, na drugie śniadanie drożdżówka, na obiad były pierogi, w międzyczasie zostało wypite coś słodkiego, pół litra Coca-Coli, lody, ciastka, cukierki. I jak widzę taką ilość węglowodanów, a wiadomo, że węglowodany są materiałem energetycznym, to się często pytam tej osoby, czy ona pracuje w kopalni, albo rowy kopie, albo pracuje na zewnątrz. No nie, ta osoba większą część dnia siedzi. A jeżeli siedzisz, to ile potrzebujesz energii do tego siedzenia? Zwykle energii potrzeba mało, a my zjadamy tych węglowodanów ogromną ilość. U dzieci jest tak, że jeżeli je nakarmimy węglowodanami, to one tak zaczynają szybciej biegać, są takie nadpobudliwe, mają takie A D H D. I to jest ich naturalny mechanizm obronny. Na wysokie cukry włącza się aktywność fizyczna, bo aktywność fizyczna również ma zdolność spalania cukru i przemieszczania materiału energetycznego na podobnej zasadzie, jak to robi insulina. Później jak dziecko idzie do szkoły, no to my mówimy siedź, nie ruszaj się, bądź spokojny, więc te dzieci już zaczynają nam tyć. Mam dzieciaki, które mają trzy cztery lata i już mają insulinooporność. Siedmioletnie dzieci to już jest standard po prostu, a dwunastoletnie dziewczynki z zaburzeniami hormonalnymi, z nadmiernym owłosieniem, z otyłością, z początkowym stadium cukrzycy typu drugiego, to już jest totalny standard po prostu.
I nasz organizm właśnie tym sposobem włącza instynkt samozachowawczy. On zaczyna produkować duże ilości insuliny, bo z punktu widzenia życia bezpieczniej jest człowieka utuczyć, niż go zabić z powodu wysokiego poziomu cukru. Jeżeli cukier zacznie nam się przyłączać do białek, będzie tak zwana glikacja, dlatego się robi badanie hemoglobiny glikowanej, to w tym momencie nasze białka są upośledzone. Krew nie transportuje, oczy tracą zdolność widzenia, nerki tracą zdolność filtrowania, kolagen traci zdolność bycia sprężystym, więc nasz organizm cały przestaje właściwie funkcjonować, jeżeli mamy za wysoki poziom cukru. Dlatego bezpieczniej być otyłym, niż zniszczyć układ krwionośny i układ nerwowy. Nasz organizm robi to inteligentnie. On reaguje na to, co my mu robimy. On włącza wszystkie mechanizmy obronne. A następnie niestety staje się nieczuły, no bo ile można, ile można walczyć z tym e, wysokim poziomem insuliny w organizmie. Więc w pewnym momencie te tkanki poddają się. To jest tak jak mm, syndrom e, żony alkoholika czy żony maltretowanej, gdzie po pewnym czasie ona jakby staje się nieczuła na to wszystko, co się dzieje. Przepraszam, może kogoś uraziłam, ale my tak w pewnym momencie taką znieczulicę zaczynamy mieć i nasze komórki robią to samo. One czują się beznadziejnie po prostu z tą insuliną, więc przestają na nią w pewnym momencie reagować. No i niestety a w tym momencie zaczyna się podnosić poziom cukru we krwi. I co robi diabetolog? Najpierw przepisuje leki. Człowiekowi nic nie powie o tym, że trzeba zmienić dietę. Nawet wytyczne diabetologiczne są takie, że dalej możemy spożywać te węglowodany, czyli czym się strułeś, tym się lecz i dalej jedziemy. Będziemy pacjentami już do końca życia. I później pojawia się konieczność wstrzykiwania insuliny. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że my mamy już wysoką insulinę, bo przecież ta cukrzyca się pojawiła z powodu wysokiego poziomu insuliny i uodpornienia się tkanek na działanie tej insuliny. Już one przestały wchłaniać tą tkankę tłuszczową i się zablokowały, dlatego podniósł się cukier. I później dostajemy jeszcze insulinę. Czyli do tej insuliny, którą mamy, jeszcze nam dopakowują, czyli jakby na siłę. Jeżeli ta insulina nie wystarczy, to weźmiemy jeszcze, przepchniemy. To tak jakbyśmy chcieli w małą dziurkę włożyć coś wielkiego. Nie udaje się, to weźmiemy młotek, jeszcze tym młotkiem dowalimy, aż rozwalimy wszystko. I tak się dzieje w przypadku cukrzycy. Podnosi się poziom cukru, dostajesz leki, leki nie działają, bo przecież nie zmieniasz diety, a leki chwilowo tylko zwiększają wrażliwość komórek, to my dalej jemy, bo nikt nie powiedział, że przecież od mąki to się tyje. No a później leci insulina, która jest tym tak zwanym młotem pneumatycznym, żeby na siłę wepchnąć to jedzenie. No a insulina ma również negatywne skutki w naszym organizmie. Insulina pogrubia ściany tętnic, może spowodować mm, To, że te tętnice są nieelastyczne, więc zwiększa się ryzyko wylewu krwi do mózgu, wyższy poziom insuliny, wyższy poziom cukru to stany zapalne, więc zwiększa się poziom cholesterolu, więc zwiększają się, zwiększa się ryzyko zmian miażdżycowych. To nie jest efekt jedzenia tłuszczu, tylko efekt jedzenia cukru. Tutaj tak a propos jeszcze instynktu samozachowawczego, to często i choroby autoimmunologiczne to jest instynkt samozachowawczy naszego organizmu. Często nieprawidłowy poziom kortyzolu, nieprawidłowa konwersja hormonów tarczycy z F T cztery do F T trzy. To jest najczęściej niestety efekt takiego instynktu samozachowawczego. Temat tarczycy jest również bardzo ciekawym, o tym będzie dodatkowe webinarium. I czasami jest tak, że jeżeli ktoś już się tematem interesuje, to wie, że czasami nie jest to zwykła niedoczynność, ale czasami zawodzi konwersja. I kiedy zmniejszamy radykalnie węglowodany w diecie, to zmniejsza nam się konwersja z nieaktywnych hormonów T cztery do T trzy, co powoduje taką jakby ukrytą niedoczynność tarczycy, czyli nasz organizm ma właściwe hormony, ale nie te aktywne. Dlaczego tak się dzieje? Bo jeżeli mało jemy i nasz organizm nie otrzymuje właściwego poziomu energii, to on włącza właśnie ten instynkt samozachowawczy i zmniejsza konwersję w naszym organizmie. To zmniejszenie konwersji ma również na celu ochronienie naszych tkanek. Wyobraźcie sobie sytuację taką, że wasz organizm, że wasz organizm uodpornił się. Hipoglikemia reaktywna, czyli na czczo było osiemdziesiąt jeden, po godzinie było siedemdziesiąt siedem, po dwóch godzinach sześćdziesiąt sześć. To jest właśnie hipoglikemia reaktywna, cukier opadający. Tak wygląda ten wykres. Tutaj jest cukier. Widać, że ten cukier jest opadający. Natomiast, a tutaj widzę, że źle wpisałam. Tutaj było tak, że gdzieś mi przeskoczyło. Tutaj było, a nie, było osiemdziesiąt dwa, nie, faktycznie przeskoczyłam. Po jednej godzinie było siedemdziesiąt siedem, po dwóch godzinach było sześćdziesiąt sześć. Zatem tutaj powinna być taka opadająca, ta linia powinna pójść w tą stronę, o. Czyli widać sytuacja, że nie jest najlepsza. Cukier spada, a insulina rośnie. To nie jest normalne. Reakcja na spadek cukru powinna być jednocześnie insulina opadająca. Tymczasem tutaj insulina idzie do góry.
Kolejny przykład. Glukoza na czczo sto sześć, po jednej godzinie sto siedemdziesiąt osiem i po dwóch godzinach sześćdziesiąt. I tutaj mamy również hipoglikemię reaktywną. Coś spowodowało gwałtowny spadek cukru. Tutaj ten poziom cukru był sto siedemdziesiąt osiem, on jest bardzo wysoki. To znaczy, że u tej osoby już jest jakiś problem z gospodarką cukrową. Z jakiegoś powodu ta osoba ma tak wysoki cukier, nie powinna mieć tak wysokiego. Oczywiście to jest jeszcze gdzieś tam w normie, bo się chyba uznaje, że to jest aż do dwustu. Natomiast według mnie to tak sto czterdzieści sto pięćdziesiąt byłoby ok. A później gwałtownie spada na sześćdziesiąt, pomimo tego, że na czczo było sto sześć. Czyli mamy do czynienia z hipoglikemią reaktywną. Skąd tak wysoki cukier i skąd taka gwałtowna reakcja? Oczywiście widać już tutaj po insulinie. Insulina na czczo osiemnaście sześć, insulina po godzinie dwieście dwadzieścia pięć. I ta olbrzymia insulina, która tutaj została wydzielona przez trzustkę, nieadekwatnie do sytuacji, spowodowała w drugiej godzinie hipoglikemię, czyli nadmiar insuliny. Trzustka poszalała. Trzustka pomyślała sobie, wow, ale, ale szał, trzeba teraz ostro zadziałać. I ona dała tak do wiwatu, że poleciała z cukrem. Więc ta osoba, zjadając coś słodkiego na pusty na przykład żołądek, będzie miała hipoglikemię i będzie miała chęć zjedzenia kolejny raz czegoś słodkiego. I widać, że pomimo tego, że ta glukoza po dwóch godzinach jest niska, ona jest w hipoglikemii, ta osoba, popatrzcie, hipoglikemia, cukier powinien być między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt dziewięć, ta osoba pewnie już śpi w laboratorium, albo ziewa, albo ma drżenie rąk, to mimo wszystko insulina jest wciąż trzydzieści dwa. Ona powinna wrócić do normy, a ona dalej będzie tej osobie cukier zbijała. Ta osoba ma hipoglikemię, ta osoba już zasypia, ta osoba już nie funkcjonuje, a jej organizm nie pozwoli zadziałać glukagonowi i wyciągnąć zapasowy cukier zgromadzony w wątrobie. Czyli ta osoba po prostu może stracić przytomność w związku ze spadającym cukrem. I tak się będzie działo za każdym razem, kiedy ta osoba spróbuje zjeść węglowodany takie po prostu na pusty żołądek. Dla tej osoby owoce na pewno nie są przewidziane. To już widać po insulinie. Jaki jest prawidłowy poziom insuliny na czczo? Tutaj jest osiemnaście sześć. Insulina na czczo powinna być maksymalnie dziewięć.
Natomiast insulina po dwóch godzinach, no to ona tak powinna być pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, no może osiemdziesiąt. Ważny jest cały obraz sytuacji. Ważne jest to, żeby zobaczyć, jak później dalej przebiegają te krzywe. I to jest wykres tej, tej insuliny i tego cukru. No tutaj widać masakrę. Nieadekwatna reakcja insuliny w stosunku do cukru, stąd później się pojawiła hipoglikemia. Kolejna, kolejne dwa wyniki. Tutaj pierwszy wynik to był na takiej standardowej diecie. To jest wynik po dwóch miesiącach stosowania diety niskowęglowodanowej. I cukier na czczo dziewięćdziesiąt pięć, po godzinie sto pięćdziesiąt sześć, po dwóch godzinach sto czterdzieści dziewięć, czyli tutaj widać, że insulina nie daje rady zbić cukru do normy. A jakie insuliny są? dwieście czterdzieści i dwieście czterdzieści po godzinie jest dwieście czterdzieści, po dwóch godzinach jest dwieście czterdzieści, a cukier jest dalej wysoki, czyli to już jest stan przedcukrzycowy. Insulina nie daje rady obniżyć poziomu cukru. Tutaj mamy, tutaj mamy wyniki po dwóch miesiącach stosowania diety. Tu już widać, że insulina na czczo się obniżyła. Tutaj widać, że te, te insuliny w drugim punkcie i w trzecim są niższe i też widać, że tutaj cukry są niższe. Czyli cukier po dwóch godzinach jest sto dwadzieścia dwa. Zatem poprawiła się wrażliwość insulinowa, czyli komórki zaczęły odbierać insulinę, czyli zaczęły reagować na tą insulinę. I to są wykresy, jak się poprawiło. Tutaj widać te odstępy, tak? Mam nadzieję, że to jest jasne. Tu jest cukier, oj, tu jest cukier, a tu jest reakcja na, na ten cukier, tą insuliną. Reakcja na, na ten cukier była taka wysoka, mimo wszystko cukier nie spadał, cukier był na jednym poziomie. Tutaj widać, że reakcja na cukier jest dużo mniejsza, czyli dużo mniej insuliny potrzeba, żeby zadziałało. I jednocześnie spada insulina, spada cukier. Zdecydowanie poprawiła się sytuacja. Dwa miesiące stosowania diety niskowęglowodanowej poprawiło wrażliwość insulinową i odciągnęło tą osobę, wyrwało ją z objęć cukrzycy, która zbliżała się dużymi krokami. Kolejny przykład, cukier na czczo osiemdziesiąt siedem, cukier po godzinie sto dwa, czyli też taka dość płaska krzywa cukrowa, aczkolwiek troszkę wznosząca się. I tutaj mamy insulinę po godzinie osiemdziesiąt trzy, po dwóch godzinach czterdzieści cztery.
W sumie nie jest najgorzej, ale całkiem dobrze nie jest. Ta insulina tu po dwóch godzinach ona powinna wracać do normy, przynajmniej te dwadzieścia cztery powinna być. Tu widać też tą nieadekwatną sytuację. Za dużo, a, za dużo insuliny. Tak, to prawda. Im bliżej linii siebie, tym są lepiej. Kolejna osoba, tu mamy kolejny profil, cukier na czczo dziewięćdziesiąt jeden, sto czterdzieści, sto dwadzieścia dwa i insulina na czczo dwadzieścia cztery. To jest absolutna po prostu e, bardzo wysoka insulina i przy takiej insulinie ta osoba budzi się rano i ona już, jej organizm jest nastawiony na odkładanie tkanki tłuszczowej. Przy tej insulinie nie ma mowy, żeby spalała się w ogóle tkanka tłuszczowa. Nie ma takiej możliwości. Ta osoba jeszcze nic nie zjadła, a ona już ma tak insulinę, że jest zablokowana. Po godzinie osiemdziesiąt cztery, po dwóch godzinach dziewięćdziesiąt dwa, cukry nieco spadają, ale insulina, no to jeżeli ta osoba je co trzy godziny albo co dwie, no szans na schudnięcie nie ma żadnych. Insulina na czczo, powtarzam, powinna być maksymalnie ile? Jednopunktowa. Maksymalnie dziewięć, nie więcej, to jest ważne. Ta osoba jednocześnie, mając tak wysoką insulinę, oczywiście tu już widać, ma prolaktynę wysoką, to jest hiperprolaktynemia, siedemdziesiąt dziewięć przy normie do dwudziestu pięciu, testosteron ma zero przecinek dziewięć przy normie do zero przecinek siedemdziesiąt cztery. A tutaj widać, że też jeszcze zaburzenia są um, w pracy tarczycy, ale tutaj chciałam pokazać te hormony, które się jednocześnie zaburzają najczęściej. Testosteron, więc pewnie nadmierne owłosienie u tej kobiety również się pojawia. I to są wykresy. Tutaj też widać, że jest daleko od siebie odsunięte. Tutaj wręcz po dwóch godzinach jest jeszcze dalej niż było po jednej godzinie. Kolejne badanie, glukoza dziewięćdziesiąt cztery, po godzinie sto dziewięćdziesiąt pięć, więc tutaj jest bardzo dużo, to, to już jest stan przedcukrzycowy. Po dwóch godzinach sto pięćdziesiąt siedem, czyli nie za bardzo te cukry nawet chcą spadać, a insulina sto trzynaście na czczo, po godzinie jest sto szesnaście, po dwóch godzinach sto dwadzieścia cztery, czyli widać, że insulina nie daje rady zbić cukru, to jest stan przedcukrzycowy, bardzo wysoka insulina, bardzo wysoka odpowiedź i tutaj również dalej jest sporo insuliny.
Kolejne badanie. Tutaj mamy poziom insuliny na czczo dziesięć czterdzieści siedem, witaminy D trzy cztery dziewięćdziesiąt pięć, najniższy jaki widzę w swoim gabinecie to było trzy. Poziom e, witaminy D trzy powinien być co najmniej trzydzieści, a optymalny to jest między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt. Tutaj jednocześnie widać, że z insulinoopornością w parze idzie Hashimoto, podwyższone anty-T G i anty-T P O. Przykład kobiety, lat trzydzieści dwa, wzrost sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, waga sto osiem kilogramów. Do zrzucenia jest czterdzieści gramów. To jest tkanka tłuszczowa, pięćdziesiąt jeden procent tkanki tłuszczowej w organizmie, czyli większa część ciała składa się z tłuszczu. pięćdziesiąt pięć kilogramów tkanki tłuszczowej w organizmie. Ta osoba odżywia się w ten sposób. Kanapka, kanapka, kanapka. A wyjście z pracy na obiad, więc pewnie pierogi. No i kolacja, może kanapka, a jak nie kanapka, to jakiś słonecznik. Wcale dużo ta osoba nie je. Patrząc na to, ile je, a ile waży, to aż nie chce się wierzyć. Prawdopodobnie właśnie problemem jest to, że każda z tych kanapek powoduje podbicie insuliny pewnie już z samego ranu, z samego rana, z samego rana.